Ostatnie dni przyniosły długo oczekiwane przez kierowców obniżki cen paliw na stacjach i tak benzyna dziewięćdziesięciopięciooktanowa potaniała o trzy grosze i kosztuje cztery złote i czterdzieści pięć groszy za litr, a olej napędowy potaniał o dwa grosze i jest oferowany na stacjach po cztery złote i trzydzieści siedem groszy. Niezmiennie natomiast od połowy lipca autogaz kosztuje złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za litr. Aktualnie cena baryłki ropy naftowej na giełdzie w Londynie wynosi około czterdziestu dwóch dolarów i w tym tygodniu czynnikami, które wpływały na jej wysokość, były informacje o nadchodzącej drugiej fali koronawirusa w Stanach Zjednoczonych, która może znacząco ograniczyć popyt na paliwa oraz zahamować ożywienie gospodarcze. Z analiz e petrol kropka p l na nadchodzący tydzień wynika, że na stacjach ceny paliw pozostaną stabilne z możliwością niewielkiej podwyżki.